Chociaż wszystko, co widzimy i słyszymy w tym dniu, próbuje przekonać te z Was, które nie mają swojej drugiej połówki, że coś jest z Wami nie w porządku, że macie powód do tego, aby czuć się nieszczęśliwe i samotne, to chciałabym, żebyście wykorzystały ten dzień na to, aby pomyśleć, co Wasz stosunek do walentynek mówi o Was samych. Czy problem tkwi rzeczywiście w walentynkach, czy leży gdzieś głębiej?
Jak nie oszaleć w walentynki? A po prostu nie myśleć za bardzo o walentynkach. Zatrzymać myśli na czymś innym i nie dać się ponieść temu, gdzie nas chcą nieść media czy właśnie jakieś portale. Nie niecierpliwić się za bardzo, czekać spokojnie, nie narzucać się, nie skupiać na oczekiwaniach, tylko właśnie skupić się na tym, gdzie jesteśmy teraz, co możemy zrobić, kto jest wokół nas i też na tym, co mamy, za co możemy być wdzięczne, za co dziękować i też właśnie gdzie służyć pomocą, jak być przydatną i taką pożyteczną. Nie myśleć o tym, że szczęście da nam druga osoba, bo tak naprawdę jeśli same nie znajdziemy sensu w życiu, celu i właśnie takiego szczęścia, takiego właśnie zadowolenia z tego miejsca, w którym jesteśmy i z tego, co mamy w życiu, to kiedy trafimy w jakiś już związek, to z pewnością ta pustka, której same wcześniej nie zapełnimy, to ona dalej w nas będzie i związek tego nie zmieni, pojawią się tylko rozczarowania. Takie liczenie właśnie na to, że moje życie się zacznie dopiero kiedy wyjdę za mąż, to jest taka pułapka, w którą bardzo łatwo wpaść i potem bardzo łatwo się rozczarować.
Znowu mamy te walentynki. <clears throat> Rzeczywiście mamy zalew pewnych gadżetów, które potrafią człowieka wyprowadzić z równowagi, szczególnie kiedy chce iść do sklepu i kupić coś innego, a tu ciągle rzucają mu się w oczy czerwone serduszka i te czekoladki. Tak, można mieć już tego dość. Tylko pytanie, czy nam to aż tak bardzo powinno przeszkadzać, to ja, mówiąc szczerze, nie wiem.
No, mi aż tak nie przeszkadza. Na pewno kiedy idziemy do sklepu, możemy ten czas przedwalentynkowy sobie odpuścić, jeżeli nas to irytuje. I możemy zrobić zakupy wcześniej. Możemy omijać oczywiście galerie, możemy robić zakupy w małych sklepikach, gdzie na pewno tych gadżetów będzie mniej.
Jak nie oszaleć w walentynki? Myślę, że samo święto w sobie nie jest złe. Może ten dzień być dla nas właśnie takim przypomnieniem, że możemy dawać wyraz naszej miłości najmniejszym, bezinteresownym gestem. Niezależnie od daty, nie musimy dać się też złapać na tą machinę tej całej komercji w taki sposób, że możemy właśnie uniknąć niepotrzebnych zakupów, rzeczy, które jakby świat wmawia nam, że są nam niezbędne i potrzebne w tym dniu. Myślę też, że właśnie możemy przełamać taki pogląd, że 14 luty to jest tylko święto dla zakochanych. Po prostu niech to będzie dzień miłości. Możemy okazać tą miłość, wdzięczność czy radość naszym bliskim, osobom, z którymi widzimy się na co dzień, które wnoszą dużo radości i w nasze życie. I może właśnie to jest dzień, żeby im o tym powiedzieć. Ja sobie przypominam, że bodajże w podstawówce przed walentynkami było wystawione taka duża skrzynia, do której wrzucało się właśnie kartki. I my z moimi najbliższymi koleżankami właśnie sobie takie kartki tworzyłyśmy. I to były takie kartki wdzięczności. Kartki, które uświadamiały nam, że właśnie dawały taki wyraz takiej miłości, wdzięczności. Dobrze, że jesteś. Cieszę się, że jesteś właśnie obecna w moim życiu, że możemy się przyjaźnić, że możemy właśnie dzielić się ze sobą wszystkimi radościami, smutkami. I myślę, że to jest fajny pomysł, że można zrobić taką kartkę, wysłać swoim bliskim, albo po prostu zadzwonić i powiedzieć coś miłego i jak dużą rolę i jak znaczącą rolę odgrywają w naszym życiu.
Myślę, że przede wszystkim nie należy ulec tej komercji, która jest związana z tym świętem. Ważna jest, myślę, taka oryginalność, jeśli chodzi o wyrażanie swoich ewentualnych uczuć czy myśli o kimś. Także ja proponuję, żebyście nie kupowały żadnych serduszek. <laughs> Najlepiej Wymyśleć coś oryginalnego, chociażby jakiś mały liścik albo kilka miłych właśnie słów powiedzieć komuś, komu chcecie. Oczywiście prawdziwych i pamiętając o tym, żeby to było nie tylko słowa, ale też żeby szły za tym codzienne czyny i żeby to była prawda przede wszystkim.
Jak zapomnieć o samotności walentynki? Myślę, że tak zupełnie zapomnieć to jest bardzo ciężko, ale można spróbować i zrobić coś, co poprawi nam humor. Na pewno wyłączenie się z wszelakich mediów społecznościowych offline, wyłączenia telewizora. <laughs> Myślę, że warto też pomyśleć o sobie i zająć się sprawami, które sprawiają nam przyjemność. Przeczytanie dobrej książki, czy ugotowanie czegoś pysznego.
Nie twórzcie sobie jakichś scenariuszy, jak to ma wyglądać, kto to konkretnie ma być.
Nie chciałabym, żebyś szła w stronę takich tanich zapewnień, że w przyszłości prawdopodobnie spotkasz kogoś wyjątkowego, kto cię pokocha i dla kogo będziesz absolutnie jedyną wybraną osobą na całe życie. Nie wiesz, czy tak będzie. Ale to, na czym możesz się skupić, to to, żeby przestać czekać. Po prostu zajmij się tym, na co w tej chwili masz wpływ. Masz tyle osób obok siebie, które niewątpliwie będą uszczęśliwione tym, że nie spędzasz czasu na czekanie bezproduktywne, ale właśnie troszczysz się i prawdziwie obdarowujesz te osoby, które ciebie obdarowują swoją miłością i troską. Zachęcam Cię też do tego, żebyś szczególnie w tym dniu wyłączyła media społecznościowe. Nie napawaj się sztucznym i nieprawdziwym światem innych ludzi. Prawdziwa miłość zwykle nie jest krzykliwa. Nie próbuje udowodnić, jak bardzo jest szczęśliwa. Także myślę, że warto jest spokojnie spędzić ten czas na takich przemyśleniach na swój temat, wprowadzić jakieś postanowienie, jakąś zmianę, a nie właśnie myśleć o tym, że ci wszyscy ludzie, którzy wrzucają różnego rodzaju uśmiechnięte zdjęcia, to to jest ten prawdziwy świat, który rzeczywiście prezentują i on odzwierciedla stan faktyczny. Wiele z nich jest po prostu tanim chwytem.
Czego unikać? No, pójścia właśnie w egoizm. <laughs> Myślę, że jest to bardzo łatwe, że właśnie myślimy jednak o sobie, że co inni powinni nam dać i co nam się należy, czy możemy pójść w smutek, że o, nikt nas nie docenia. No może właśnie też warto się zastanowić, dlaczego, nie? Może rzeczywiście jesteśmy egoistyczni na co dzień i nie dajemy nic z siebie, więc Czego oczekujemy w zamian.
Na pewno myślenia i zadawania sobie pytań o tym, dlaczego to nie ja, dlaczego ja nie mam jakiegoś teraz chłopaka, dlaczego ja nie jestem zakochana. Przede wszystkim jakichś oglądania durnych komedii romantycznych, które tylko nakręcają. No nie nakręcania się, tego unikać w walentynki. Pamiętać przede wszystkim o tym, że to jest święto, które jest wymyślone przez ludzi. Ważne, żeby się też nie porównywać z innymi, że Pan Bóg dał temu miłość, a mnie nie dał. No to znaczy, że On ma jakiś plan dla ciebie. Widocznie masz jeszcze jakieś miejsce do rozwoju. Widocznie masz zrobić coś jeszcze ważniejszego, masz gdzieś w jakimś temacie, w jakimś aspekcie się rozwinąć i widocznie wtedy będzie dopiero, może wtedy właśnie będziesz gotowy właśnie na tą drugą osobę. No i myślę, że nie powinno się rozdrabniać i rzucać, nie wiem, zakochiwać się w kilku osobach, żeby rzeczywiście całe serce zostawić dla tej jednej osoby i żeby to serce było przygotowane. A wcześniej nauczyć się obdarowywać, wcześniej nauczyć się szukać miejsca, nauczyć się szukać, jak ja mogę uszczęśliwiać inną osobę. I trenować na bliskich, trenować na bliskich, którzy mnie irytują czasami, trenować na ludziach, których nie znam. Uszczęśliwiać w sposób taki, żeby wymyśleć, co danej osobie można zrobić, żeby sprawić jej przyjemność. I nastawiłabym się na działanie, a nie na <laughs> smęcenie, smucenie się.
Co robić w walentynki? No można sobie na ten czas zaplanować jakieś właśnie takie rzeczy, które odciągną nasze myślenie od święta zakochanych. Możemy sobie zaplanować pieczenie ciasteczek, albo szycie, albo możemy coś narysować. Można też pomyśleć o okazaniu miłości komuś z najbliższych, odwiedzić, czy też właśnie przygotować coś dla tej osoby, tak żeby okazać swoje zainteresowanie i swoją miłość i to, że nam na tej osobie zależy.
Zachęcam Cię do tego, żebyś wykorzystała ten czas, aby pomyśleć, czy rzeczywiście masz powód, prawdziwy powód, żeby być nieszczęśliwą i czuć się niekochaną. Czy nie ma nikogo na świecie, kto by Cię prawdziwie kochał? Czy nie ma nikogo, kogo Ty mogłabyś obdarować swoją troską, swoją miłością? Może dziś nie jest to wybranek Twojego serca, ale prawdopodobnie to, w jaki sposób dbasz o osoby, które masz w zasięgu ręki, swoich bliskich, to będzie rzutowało na to, jak będziesz kiedyś traktowała tą osobę, która być może w Twoim życiu się pojawi.
Najłatwiej zacząć obdarowywać innych. Myśleć po prostu o tym, Co ja mogę zrobić, żeby innym było w ten dzień miło? Nie myśleć o tym, o takim egoistycznym, co ja, dlaczego ja tego nie mam, ale obdarowywać innych.
Czy możemy coś dobrego z tych walentynek wyciągnąć? Na pewno możemy, ponieważ jest to czas, kiedy wszyscy jakby starają się okazać tej drugiej osobie zainteresowanie. Okazać to, że o kimś się właśnie myśli, pamięta i to jest na pewno dobre, z czego nie wolno rezygnować. Kiedy nasze relacje będą właśnie takie zadbane, no to myślę, że taki czas walentynkowy może być fajnym takim też momentem, kiedy można się jakoś wspólnie pobawić, dając sobie właśnie jakieś takie upominki. Znowuż, kiedy relacja jest taka może już trochę trudna i przechodzimy przez jakieś kryzysy, wtedy warto ją odnowić i ten czas walentynek też może pomóc, ale na pewno walentynki nie są remedium na wszystkie kłopoty, więc warto dbać o relacje każdego dnia i to jest taka jakby też moja taka uwaga, że relacje są bardzo ważne i tutaj jeżeli już budujemy z kimś te relacje bliskie albo mamy je właśnie tu w małżeństwie, to trzeba o nie dbać, walczyć, a nie incydentalnie, nie od czasu do czasu, tylko na pewno codziennie.
Podobno w tym święcie chodzi o miłość. No a co to jest miłość, jeśli nie myślenie o innych, a nie o sobie i dawanie coś innym. I chociaż chyba jednak ogólnie przyjmuje się, że w to święto to jest oczekiwanie, że inni nas docenią i coś nam dadzą, okażą nam swoją miłość w ten sposób, no to ja myślę, że my możemy z kolei też pomyśleć o tym, za co możemy podziękować tym, którzy nas otaczają. Może podziękuj rodzicom za to, że dają ci miłość swoją codziennie, że troszczą się o ciebie każdego dnia. Pomyśl o tym, jak właśnie okazać swoim najbliższym miłość. Może zagracie w jakąś ulubioną grę. Może wystarczy spędzić trochę wspólnego czasu z tymi, którzy są blisko nas, a których tak na co dzień może nie zauważamy, czy uważamy, że to, co nam dają, jest takie oczywiste i nam się należy.
Na czym się skupić? No tak jak mówię, że myślę, że trzeba się skupić na co dzień, na tym, żeby wyrażać wdzięczność, przyjaźń, miłość ludziom, których mam na co dzień blisko. Przede wszystkim właśnie rodzicom, <laughs> czy też no, koleżankom, kolegom i żeby to było prawdziwe. No kiedyś nie było tego święta i jakoś nikt przez to się nie martwił i w jakiś sposób ludzie wyrażali swoją miłość. Także myślę, że walentynki to po prostu zabawa, a prawdziwe życie jest na co dzień.
Można na pewno znaleźć osoby, którym warto okazać właśnie dobre uczucia i nie skupiać się w walentynkach tylko na tej miłości, ponieważ myślę, że to też jest częsty błąd i taki bardzo, no, wydaje mi się, taki dziecięce podejście do tego święta, że jakby chodzi tylko o zakochiwanie i o chłopaka i dziewczynę. Możemy jakby pogłębić i to święto uczynić takim momentem, kiedy będziemy właśnie okazywać zainteresowanie, okazywać właśnie te dobre uczucia innym. I to niekoniecznie musi być właśnie ten chłopak czy mąż, ale to może być właśnie każda inna osoba. A na pewno tak samo jak podczas świąt Bożego Narodzenia wiele osób czuje się samotnych i wtedy jest im bardzo miło, kiedy ktoś właśnie okaże im zainteresowanie czy zaprosi do siebie na tę kolację wigilijną. Tak samo i tutaj, mimo że wiele osób odrzuca to święto, to jednak kiedy wyjdziemy do nich z jakimś takim ciepłym gestem, to na pewno się spotkamy z miłym odzewem i to może być naprawdę takie fajne doświadczenie.
Właśnie możemy przełamać taki pogląd, że 14 luty to jest tylko święto dla zakochanych. Po prostu niech to będzie dzień miłości. Możemy okazać tą miłość, wdzięczność czy radość naszym bliskim.
Zamiast zaprzeczać temu, że czegoś lub kogoś ci brak, lepiej powiedz sobie prawdę na ten temat, że w życiu każdego człowieka są różne braki. I myślę, że gdybyś dziś zapytała dowolną osobę, która jest obok ciebie, czego jej brak, to na poczekaniu wymieniłaby ci kilka ważnych rzeczy. Natomiast lepiej jest pomyśleć o sobie w ten sposób, że oprócz braków masz też pewne cechy, pewne umiejętności, które mogą wypełnić cudzą lukę. Masz okazję dołożyć swoją niezwykłą cząstkę.
Zarówno w życie innych ludzi, jak i w wydarzenia, które są przed tobą, a świat da ci tyle, ile może, nie więcej. Także zachęcam cię do tego, żebyś nie lokowała swoich marzeń właśnie w jakiejś niepewnej przyszłości, ale skoncentrowała się na dziś. Jednocześnie myślę, że warto jest patrzeć na swoje życie z perspektywy przeszłości. Czy dziś jesteś lepszą osobą niż byłaś rok temu, miesiąc temu, bo to prawdziwie stanowi o twojej wartości i to będzie budowało twoje poczucie własnej wartości.
Kłamstwa, które są związane z walentynkami, myślę, że są takie, że na pewno nie macie się co martwić, jeśli nie dostaniecie żadnej walentynki, bo to po prostu zabawa jest, a nie nieprawdziwe życie, nieprawdziwa przyjaźń czy miłość, która powinna wyrażać się na co dzień i powinna być stała, a nie tylko wyrażana raz na rok.
Wystarczy przypomnieć sobie jakieś osoby z twojego życia, z twojego otoczenia, że przecież gdy je wspominasz, to głównie pamiętasz, jakie były. Nie co miały, czy miały męża, czy miały chłopaka, czy miały dziecko. Nie to stanowi o ich wartości i o tym, że chętnie i przyjemnie o nich myślisz, tylko właśnie to, jaką osobą byłaś, czy kochałaś innych, czy spalałaś się w swoich pasjach. Nie byłaś osobą bierną, zwykłym kibicem, który tylko siedzi na jakiejś tylnej ławce i przygląda się, jak żyją inni. Nie, ty masz swoje życie do przeżycia dziś. Jeśli stracisz je na czekaniu, to druga szansa się nie powtórzy. I za rok będziesz znowu spędzała samotnie walentynki, dalej biadając nad tym, że nikt nie chce się zainteresować taką smutną osobą.
Miłość to jest dawanie siebie przez cały rok.
Nawet jeśli nie dostaniesz żadnej walentynki, pamiętaj, że ktoś cię na pewno kocha, a tym kimś jest Bóg, który ma zawsze tą samą miłość dla ciebie i jest to miłość wieczna.
Żyjemy w takim kłamstwie, że musimy mieć tę drugą połówkę. I to myślę, że jest takie brzemienne też w skutkach, bo od małego praktycznie i dziewczyny, i chłopcy są tak wychowywani albo tak bombardowani takimi informacjami, że właśnie muszą znaleźć tę drugą połówkę i już te sympatie się tam zaczynają praktycznie od przedszkola. Jakieś takie chodzenie tutaj w tych latach nastoletnich. Także myślę, że to jest duży błąd, właśnie skupienie się na tym i na takim poszukiwaniu tej drugiej połówki, ponieważ uważam, że przyjdzie czas i nie ma co tak eksperymentować z tym, I warto zachować te uczucia tego zakochania, naprawdę zachować dla tej osoby, którą w końcu spotkamy, a nie być taką zranioną po kilku jakichś tam nieudanych związkach.
Jeśli miałabym coś powiedzieć na zachętę w tym temacie, to sama byłam osobą, która miała niskie poczucie wartości oraz tą wartość też budowała na drugim człowieku. I myślę, że uświadomienie sobie, że tak jest, to już jest bardzo duży krok w tym kierunku, żeby to zmienić. Kolejną rzeczą, która pomogła mi w tym, jako chrześcijanka, uświadamiam sobie nadal, że Boża miłość jest bezgraniczna, że Bóg jest zawsze ze mną w każdej sytuacji, że dzieli ze mną każdy smutek i każdą radość i właśnie świadomość tego, że On zawsze ze mną jest. I no to bardzo pomaga w walce w tym i dało to mi takiego też kopa, <laughs> żeby po prostu tak po ludzku to przezwyciężyć.
Nastaw się na długotrwałe budowanie tych relacji, które już posiadasz. A nie skupiaj się na tym, że to właśnie w tym jednym dniu w roku nie dostałaś kwiatka czy jakiegoś plastikowego serca. Myślę, że w walentynkach najważniejsze jest to przypomnienie, że tym, co prawdziwie w życiu się liczy, jest rzeczywiście miłość. Ale taka prawdziwa miłość, która jest trwała, która daje satysfakcję, ona zwykle zaczyna się dużo wcześniej, zanim kogoś spotkamy w swoim życiu, tego jedynego wyjątkowego. Dlatego myślę, że z takich nieszczęśliwych singielek wywodzą się później nieszczęśliwe żony. Więc jeśli chcesz być szczęśliwą osobą, kiedyś szczęśliwą żoną, matką, warto pomyśleć już dziś o tym, abyś rzeczywiście była atrakcyjną, szczęśliwą osobą, zanim wejdziesz w ten związek.